Już jesteś na żywo, w którym momencie Wy zaczynacie słuchać i <clears throat> czy, te, czy tracicie te pierwsze sekundy. Ale tu już widzę, że jest pierwszy komentarz. Cześć, kolejny upalny dzień. <laughs> Cudownie, że jesteś. Bardzo, bardzo się cieszę. Jak rozumiem, wszystko widać i słychać, więc możemy lecieć. Mamy czwarty dzień wyzwania siedem dni Insta Reset i idziemy zgodnie z naszym planem, e, czyli jesteśmy na dniu Growth Hacking. Przypomnę, co już zrobiliśmy na tym wyzwaniu, czyli omówiliśmy model biznesowy i nagrywanie b-rolek. No, omówiliśmy promocję i tworzenie karuzeli. Omówiliśmy lead magnet i tworzenie grafik z mock-upem. Na przykład to, co... Czekajcie, w drugą muszę stronę pokazać. To, co tutaj widać, to jest grafika z mock-upem zrobiona w Canvie, czyli ta kartka, która nigdy nie była, znaczy akurat ta konkretna tam, która nie jest wydrukowana, tylko po prostu w programie graficznym mój projekt cyfrowy je, wygląda, jakby był sfotografowany przez idealnego fotografa z pięknymi cieniami, z fajną atmosferą. To jest dosłownie mock-up, a jest to mega, mega proste, żeby takie rzeczy robić. Więc myślę, że jest to naprawdę taki typ treści, który, do którego co nie ma wymówek. Momencik. Niech ja tu przejdę, jestem. I jak pokażę, jak wygląda robienie takich, pokazałam zresztą, jak robienie takich mock-upów i teraz w tym momencie dzisiaj będzie temat infografik. Dlatego, że wystarczy znowu wziąć nasz ten piękny cyfrowy produkt, czyli to może być Twoja checklista, Twoja lista narzędzi, Twoja mapa procesu, opis tego, co, co publikujesz i dodasz do niego strzałki, tak? Dodasz do tych strzałek malutkie opisy, że hej, tu jest jakiś fajny, ciekawy fakt, na przykład możesz te ciekawy, ciekawy fakt, czyli wiadomo, że na przykład tu jest etap pierwszy, albo tutaj możesz wpisać coś tam, e, więc jakiś element, coś tutaj opisujesz, tutaj dodajesz dodatkowy element e, opisu i to już jest gotowa grafika, infografika. Tutaj troszeczkę odjadę, żeby było widać, że to jest gotowy post. I znowu zajmuje Ci to tylko kilka minut i jeżeli masz na przykład checklistę, którą rozdajesz komuś, masz jakąś kartę pracy, którą dajesz do webinaru, masz jakiś wykres, który pokazujesz, który um, oddaje to, czym się zajmujesz, jakiś element procesu, który pokazujesz, to to już jest Twoja, więc y, robisz z tego mock-up na jakimś takim właśnie lekko um, pustym, pustawym bym powiedziała, żeby, bo na przykład tu, jakbym tutaj chciała pododawać te strzałki, to mogłoby być zbyt niewyraźnie, a tutaj mamy te, jest tylko taki fajny cień i dosłownie to wygląda w ten sposób. To jest mock-up, Ja tutaj dopasowuję sobie, więc to nawet nie jest przy użyciu żadnej dosłownie aplikacji, tylko w odpowiednie miejsce, w odpowiednim kształcie dodaję mój cyfrowy projekt tego planera i mogę dodać elementy i to już jest infografika. Więc jeżeli nie wiesz, co wrzucać, to właśnie zrobienie takich infografik zajmie Ci kilkanaście minut, szczególnie jeżeli masz przygotowane elementy. Jeżeli w ogóle nie wiesz, co zrobić ze swoją infografiką, to z, polecam wrzucić na przykład swoje zdjęcie albo zdjęcie swojego produktu, zależy co sprzedajesz, i dodać jakieś opisy, cztery opisy na przykład tutaj na takim wykresie kołowym. I zobaczcie, tu jest po prostu strzałka, punkcik, to jest ramka, czyli jak zrobię detach image, to dosłownie wygląda w ten sposób, że my tą w ramkę, widzicie, że tu jest ta ramka, więc w tą ramkę wrzucasz swoje zdjęcie albo zdjęcie swojego produktu. Tutaj dodajesz na przykład, że hej, etap pierwszy, etap drugi, etap trzeci, albo na przykład dzięki temu, że zrobisz to, zrobisz to, zrobisz tamto. Na przykład najpierw wysłuchaj mojego szkolenia do końca. Etap drugi. Tutaj strzałki mam w złą, <laughs> w złą stronę co do, do numeracji. Nie, nie, nie robiłam to na, na, no, na potrzeby tego dzisiejszego szkolenia. Dopiero zauważyłam, że strzałki są w drugą stronę niż numeracja, więc uwaga na takie szczegóły. Ja tu powiem, specjalnie zrobiłam takie podchwytliwe, żebyście na pewno zmieniły swoje rzeczy i co tam po, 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 podopisywały. I w tym momencie dopisujemy, więc tak, pierwsze co to hej, obejrzyj moje szkolenie, hej, jesteś tutaj. Dwa, skomentuj na przykład, w jakiej branży działasz, albo z jakiej jesteś, z jakiego jesteś miasta, to co chciałabyś się podzielić. Fajnie jest zawsze zobaczyć e, dla mnie, że rzeczywiście te szkolenia, które prowadzę, są faktycznie międzynarodowe, dlatego że dużo osób bierze udział z najróżniejszych e, miast i krajów świata. Pięknie wyglądasz dzisiaj, radosna i pełna wiedzy użytecznej dla nas. <laughs> Bardzo dziękuję za tak miły komentarz. Jest to strasznie fajne, że w ten sposób hej Marta, <laughs> słuchamy, widać i słychać fantastycznie. Bardzo, bardzo się cieszę. To mnie bardzo, bardzo mocno cieszy, że wszystko widać, wszystko słychać, więc fantastycznie lecimy dalej. Więc to jest wykres kołowy, więc i kiedy sobie siadasz i na przykład masz, tak jak teraz, masz czwartek, więc robisz cztery graf, cztery infografiki. To jest Twoje zadanie na dzisiaj, zrobić cztery infografiki. I pierwsza, tak jak powiedziałam, to jest po prostu jakaś coś, co rozdajesz swoim e, obserwującym, jakiś lead magnet, jakiś element, albo może na przykład jakaś karta pracy do webinaru e, z informacjami, hej, tutaj jest pole takie, tak wypełnić, tak wypełnić, albo że tutaj sobie możesz wpisać to i to, dzięki temu jest e, użyteczne. Albo na przykład możesz zrobić, tu jest akurat planer Instagrama, ale powiedzmy, że to jest planer finansowy, więc dodajesz wskazówkę, że tutaj wpisujesz swój miesięczny budżet, tutaj wpisujesz, ile chcesz zaoszczędzić, tutaj Ci wylicza automatycznie, ile byś, ile, ile będziesz miała um, na plusie w tym miesiącu i tak dalej. Czyli dodajesz jakieś wskazówki, informujesz o czymś, co tak, wydaje się bardzo oczywiste. Hej, to jest planer siedmiu dni Insta Reset, ale ja już Którąś godzinę, któryś dzień mówię o tym, jak go wypełniać, więc y, załóż, że to, co Ty rozdajesz, też nie jest takie mega oczywiste i trzeba właśnie dodać jakieś wskazówki. Dzięki temu mamy bardzo fajną, ciekawą grafikę. Tak jak powiedziałam, tutaj możemy mieć zdjęcie produktowe albo po prostu zdjęcie Ciebie i na przykład jak wymaga, wyla, jak prze, jak wy, o, jak, jak dostać się do kursu, tak? Czyli pierwsze co, napisz mi wiadomość na Instagramie, że chciałabyś dołączyć do mojego kursu. Otrzymasz ode mnie specjalny kod zniżkowy, dzięki któremu cena jest, dostajesz wszystkie bonusy, o których mówiłam już wcześniej, że dostajesz w tej edycji, dostajesz cztery tysiące osiemset bonusów, sześć niespodzianek, które się pojawią na platformie. Mogę jedną z tych niespodzianek zdradzić. Będzie to na przykład e-book o tym i o copywritingu, jak tworzyć nagłówki do e-mail, jak tworzyć nagłówki do live'ów i tak dalej. Więc jest tam ponad dwieście przykładów faktycznie konkretnych e, sposobów na nagłówki, więc myślę, że to jest fajny bardzo e, bonus, który warto zgarnąć. E, I Izabela pisze, słucham z upalnego Śląska, branża nieruchomości. <laughs> Fajnie, miło mi Ciebie tutaj zobaczyć. I pozdrawiam wszystkie osoby, które mają dzisiaj upał. I teraz tak, więc pierwszy etap i opisujesz rzeczy, które wydawa- wydają się bardzo, bardzo proste. Musisz walczyć z sobą, bardzo aktywnie z sobą walczyć, żeby nie dojść do wniosku, że to, co chcesz opublikować, jest zbyt banalne. Zbyt banalne, żeby to poszło. Więc pierwszy etap, powiedzmy, że tutaj jest moja, moja infografika, na której ja mówię, jak dołączyć do kursu i zaoszczędzić. Więc pierwszy etap, wysyłasz mi wiadomość na Instagramie Hakerki Sukcesu. Drugi etap, otrzymujesz ode mnie specjalny kod zniżkowy, dzięki temu w promocji urodzinowej nie płacisz V A T u europejskiego na zamówienie. Etap trzy, otrzymasz w ciągu czterdziestu ośmiu godzin e-mail z potwierdzeniem, że zostało założone dla Ciebie konto studenta na platformie. I siódmego lipca o godzinie dziesiątej rano spotykamy się na szkoleniu live, gdzie będę omawiała, jak korzystać z kursu, jak wygląda strategia kursu, na co zwrócić uwagę i będę mówiła też o najnowszych trendach, o tym, jak nagrywać. Będę odpowiadała na wszystkie pytania uczestników, więc jest tutaj bardzo ważne, żeby się pojawić na żywo. Więc hej, zobaczcie, niby takie proste, ale można z tego zrobić. I teraz zwróćcie też uwagę, co ja teraz zrobiłam. Omówiłam każdy z tych etapów, więc w chwili, kiedy sobie zrobisz tą infografikę, to jest krok numer jeden, a krok numer dwa to jest nagranie rolki, w której ty, rolki, dosłownie rolki, w której ty omawiasz każdy z tych etapów, tak jak ja dokładnie teraz to zrobiłam. Czyli to nie musisz wymyślać jakiegoś, ojejku, nie wiadomo jakiego hollywoodzkiego scenariusza, nie musisz się zastanawiać, co tam powiedzieć. Jedyne co, to płynnie, konkretnie i do rzeczy omawiasz te etapy. Dzięki temu Twoja rolka też jest fajniejsza, bo nie zaczynasz od tego głupiego hej kochani, jak tam wasz dzień? Dzień dobry, witam was serdecznie. Wszystkie osoby, będę to powtarzać do znudzenia, wszystkie osoby tak jak ja, które się urodziły w zamierzchłych czasach, W tych latach tysiąc dziewięćsetnych mają tą nieszczęsną manierę, że każdą wypowiedź, każde wideo chcą zacząć od tego: witajcie, cześć, zapraszam. A zapominamy o to, że, o tym, że szczególnie w mediach społecznościowych te krótkie wideo, jeżeli rolka cała ma siedem sekund, a ty zmarnowałaś trzy sekundy, czyli połowę swojego czasu na, na bzdet, tak? No bo nic do mojego życia nie wnosi to, że ty mi powiedziałaś dzień dobry, to niestety jest problem. To niestety jest problem. Skupiajcie się od razu, żeby zacząć od sedna. Jeżeli chcesz, żeby twoje rolki miały większe zasięgi, zaczynaj od tego, zaczynaj od sedna, zaczynaj od najważniejszej informacji. Dzięki temu przykujesz uwagę i potem możesz wniknąć w szczegóły. E, oczywiście live'y, gdzie spotykamy się na żywo, rządzą się innymi e, zasadami, ale też waż-, warto jest zacząć od pierwszego zdania, które jest w jakiś sposób intrygujące, coś przedstawia. Na przykład dzisiaj będziemy mówić o tym, zobacz, dzisiaj będziemy mówić o tym. Pięć słów, które absolutnie nic nie dały, żadnej wartości. Ja nadal nie wiem ani o czym to mówić, ani co będzie. A mogłabym zacząć od tego. Jeżeli chcesz za-, nauczyć się tworzenia inst-, infografik, aby zwiększyć swoje zasięgi, zostań na moim live'ie. Dzięki temu te osoby, które przypadkiem natrafiły na Twój live, nie będą scrollować, no bo jak Ty będziesz o coś tam, coś tam, tak jak ja dzisiaj zaczęłam, tak, że o czy mnie widać, czy mnie słychać, czy coś tam, czy tak dalej, to, e, no to, to ludzie przeskrolują, no bo nie wiedzą, po co mają zostać. I dopiero później, jak Ty wypowiesz to pierwsze ważne zdanie, które mówi, jaki jest temat, co będziemy miały, dlaczego mam zostać i Ciebie słuchać, to wtedy możesz przejść do, o, już widzę, że dołączacie, ale fajnie, gdzie jesteście, skąd jesteśmy, możemy rozluźnić tą atmosferę, ale pierwsze, pierwsze zdanie musi być bardzo, bardzo mocne, więc to się, to się, e, tak jakby liczy i do live'ów, do webinarów, i do e, Twoich e, właśnie rolek, w rolkach szczególnie. Marzena pisze, pozdrawiam z, Kar- z Kangurlandii. Mm, zawsze jest cudownie, jak tu mówię, kurczę, Australia, daleko. E, na pewno jest u Ciebie fajnie. W ogóle fajnie, że u Ciebie jest, znaczy tak śmiesznie, że u Ciebie jest teraz zima, tak jakby w cudzysłowie, a, a u nas są takie upały. I kolejny przykład infografiki, którą możesz zrobić, to etapy procesu. Wszystko, co robisz, da się rozbić na etapy procesu. Tak jak tutaj miałam etapy na wykresie kołowym, to tutaj mamy na takiej jakby mapie, że hej, po kolei robisz to i to. Dzięki temu klient czuje się bardziej bezpiecznie, że hej, ty się znasz na rzeczy, ty umiesz to zorganizować, umiesz to podzielić na wyraźne cząstki. Czyli na przykład, to może być nawet coś banalnego. Jak nauczyć dziecko mycia rąk po wizycie w ubikacji? I ktoś by mu powiedział, że ojejku, mój temat się nie nadaje na infografikę, bo mój temat jest taki miękki albo nie jest konkretny. To ja właśnie podaję zawsze ten temat. Jak nauczyć dziecko mycia rąk do, po wizycie w ubikacji. Ktoś by powiedział, że to jest takie banalne. Jak można robić infografikę na ten temat? Ale no właśnie, pierwszy etap to pamiętaj, żeby na dziecko nie krzyczeć, tak? <laughs> Nie bądź złośliwa wobec swojego własnego dziecka, ono też się uczy. Pomyśl, jak pokazać na przykładzie, na przykład posmaruj dla dziecka ręce, nie wiem, czekoladą czy czymkolwiek, żeby samo zobaczyło, że chce No, że, że rączki za każdym razem trzeba wycierać, bo można po prostu nawet nie zauważyć, szczególnie malutkie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Zeszło na nieprzyjemne tematy, ale wiecie, o co mi chodzi. Każdy, każdziusieńki temat nadaje się do tego, żeby zrobić z tego infografikę, szczególnie jeżeli to, czego uczymy, wydaje nam się tak oczywiste i jasne, a potem ktoś właśnie przychodzi i mówi, że nie może zacząć, bo, bo nie wiedział jak. Na przykład jak zacząć prowadzić live'y na YouTubie. Po pierwsze, załóż sobie konto na YouTubie. Po drugie, zainwestuj w dobry mikrofon. Po trzecie, zrób ustawienia, kliknij transmituj. Czwarte, polecam robić transmisję poprzez pro-, darmowy program O B S. Używam go od ponad dziesięciu lat i jest absolutnie fantastyczny. Hej, czy to jest wartościowe dla osoby, która się zastanawiała, hej Marta, jak ty to robisz? Że, że możesz się dzielić ekranem, że tutaj możesz pokazywać i tak dalej. To właśnie robi program O B S. Więc dzisiejsze zadanie, które masz do zrealizowania, to właśnie to zadanie, czyli stworzyć, wczoraj było do stworze-, wczoraj była do stworzenia karuzela, tak? Karuzela, która jest zaprojektowana, która ma tak jakby kafelki, które mają elementy, y, przechodzące z jednego kafelka na drugi, potem fajnie to tniemy i wygląda bardzo ciekawie. E, a dzisiejszym zadaniem jest zrobienie, przełącz się, no co ta Canva teraz tutaj mi nie wyświetla, jak nie, jakie to jest niemiłe. E, dzisiejsze zadanie to jest stworzenie czterech infografik, jakieś etapy procesu. E, możesz na przykład napisać, jak, jak dołączyć do Twojego kursu, jeżeli nie masz pomysłu, jakieś cztery zalety Twojego produktu, e, cztery bonusy, które rozdajesz, cztery, e, albo siedem, e, siedem cech Twojego kursu, siedem kroków, e, dzięki któremu konsultacja z Tobą przebiegnie sprawnie, jak się przygotować do konsultacji z Tobą w trzech krokach. Każdy, absolutnie każdy temat nadaje się do tego, żeby to była, e, Twoja, gdzie jest tu mój stwórz karuzelę, stwórz infografiki. To jest nasz, e, dzień, e, zadanie na dzień dzisiejszy. I nie będę przedłużała, dlatego że jak, tak jakby celem tego szkolenia, tej serii szkoleń jest pokazać Ci, że masz kontrolę nad tym, co publikujesz, jak publikujesz, w jaki sposób, i że strategia może być prosta, kiedy ktoś Ci wytłumaczy wszystkie etapy po kolei. No bo czy, teraz chciałam, żebyście napisały, e, w komentarzu, czy nie jest prościej podejść do publikowania wtedy, kiedy to po-, na przykład podzielimy na formaty, tak jak ja to zrobiłam przy tym planerze. Czy, czy ten planer, czy to podejście ułatwia Wam myślenie o tym, jak publikować, jak układać strategię treści, jak się zorganizować, żeby wreszcie te rzeczy się ukazywały. Dlatego, że zobaczcie, jeżeli zrobimy te cztery infografiki, jeżeli zrobimy dzisiaj te cztery infografiki, to masz infografikę na dzisiaj, na przyszły czwartek, kolejny czwartek i jeszcze następny czwartek. Jeżeli miesiąc ma pięć czwartków, no to zrób pięć, tak? Tutaj nie będziemy, wiecie, dzielić włosa na czworo, ale Za jednym posiedzeniem, kiedy Ty myślisz o infografikach i y, możesz od razu je y, sobie przygotować. I teraz zdradzę Ci jeszcze sekret. Jeżeli wybrałaś sobie, że jedna będzie kołowa, jedna to będzie taki ten timeline, jedna będzie na przykład jakaś piramida, jeszcze jedna będzie w jakimś innym kształcie, to w przyszłym miesiącu możesz je wszystkie te kształty po- powtórzyć, czyli szablony swoich infografik masz już zrobione i tylko podkładasz inne zdjęcia, inne informacje. Dzięki temu znowu skracasz sobie tą pracę, którą wykonasz dzisiaj, na przyszły miesiąc skracasz sobie o połowę, bo szablony już będziesz miała gotowe. Na przykład do każdego elementu dodasz już swoje logo. Do, na każdym z tych, gdzie tutaj jest mój, tak, na każdej z tych grafik dodasz gdzieś tutaj swoje logo albo swoje, swój, swój elemencik jakiś, albo nazwę swojego konta dodasz i już nie będziesz musiała dopisywać, tak? Tutaj mamy jakieś, dodajemy add text box. O, tutaj mam mój text box i powiedzmy, że tutaj u góry chcesz dodać, tutaj zamknę to, żeby było widać, co ja tutaj robię. Powiększę, czyli tutaj byś dodała, na przykład ponieważ to jest moje konto, to bym dodała hakerki sukcesu. I teraz mi to zajęło trzydzieści sekund, ale w przyszłym miesiącu, kiedy będę robiła jeszcze raz, powiedzmy będę używała jeszcze raz tych samych infografik, ja już tego elementu nie muszę dać. Ja wiem, że to jest trzydzieści sekund, co to jest za oszczędność. Pamiętajcie, że piętnaście minut, które zaoszczędzimy, każde piętnaście minut, które zaoszczędzimy w skali roku, jeżeli codziennie zaoszczędzimy piętnaście minut, w skali roku to są dwa dodatkowe tygodnie wakacji. No i kto by nie chciał mieć dwóch dodatkowych tygodni wakacji, tylko dlatego, że na każdym możliwym zadaniu tu utniemy minutkę, tu utniemy troszeczkę, tutaj sobie coś ułatwimy. Nie dość, że publikujemy dzięki temu regularnie, nie dość, że dzięki temu mamy fajną strategię, która przyciąga nam klientów, bo tak jak widzicie, każdy obszar strategiczny jest zaadresowany. Jeżeli idziemy tym elementem, to mamy, wiemy, jaki jest model biznesowy, więc kierujemy nasze rolki do osób z naszej grupy docelowej. Wiemy też, co chcemy promować, bo ustaliliśmy to na samym początku. Mamy wypisane oferta, co oferujesz, dla kogo, jakie są bonusy, jakie są limity. Więc e, wtedy bardzo szybko można zacząć działać w tych zakresach, bo masz wszystko wypisane. To jest Twój fokus na ten miesiąc. I oczywiście co miesiąc można sobie wydrukować od nowa i zacząć nowa. Jeżeli lubisz na papierze, można to wypełnić na, na przykład na tablecie, bo na przykład w aplikacji GoodNotes za-, załadować ten P D F i wypełniać na tablecie. Ja tak robię na iPadzie Pro. Kolejny element, mamy, tu mamy lead magnet, czyli w ogóle powstało Ci w myśli, że hej, lead magnet to jest ważna część strategii, bo dzięki temu buduję swoją listę e-mail. Dosłownie dzisiaj widziałam osobę, która była załamana, bo grupa na Facebooku z osiemset chyba siedemdziesiąt ponad coś tysięcy, prawie milion osób w jej grupie na Facebooku A grupa została po prostu zdeaktywowana. A support Meta rozkłada ręce. Oni nie wiedzą, co się stało. Wiadomo, no, mają prawo. Pewnie jakieś tam coś złamałaś, jakiś przepis, coś tam się domyśl jaki, co się stało, coś, co ten. Tyle, kilka lat budowania grupy na Facebooku, o tak za pstryknięciem uciekło. Ale jeżeli masz listę e-mail, czyli właśnie rozdajesz lead magnet, na przykład wejdziesz na stronę hakerki biznesu kropka p l i przez Insta będziesz mogła się zapisać. Tutaj hakerki biznesu kropka p l przez Insta pojawia się strona z planerem do pobrania z informacją, że hej, w tym tygodniu można kupić mój kurs. Zostały trzy dni promocji. I tutaj podajesz swój e-mail, przechodzisz do strony, pobierasz mapy strategii, pobierasz planer, e, i jesteś też na mojej liście, na moim newsletterze. E, tak jak jest, e, pamiętajcie, żeby to dodawać, tą informację, no nie? Że klikając przycisk wyrażasz zgodę i tak dalej, bo rozdajemy nasze lead magnety po to, żeby dodajcie, niektóre programy pozwalają Wam dodać taki checkbox, więc to jest jeszcze lepsze, e, rozwiązanie, szczególnie, że jesteście w Europie, więc to jest to. Po to robimy te lead magnety. Po to to promujemy, żeby nasz biznes działał długofalowo, a nie tylko przez chwileczkę. I to jest jednym z takich najważniejszych elementów. To jest ten, mm, to jest ten tak jakby aspekt, który ten taki bardzo niepozorny planer, gdzie hej, jak na jednej kartce zaplanować posty na cały miesiąc, pomaga nam ogarnąć ten ogrom rzeczy do zrobienia. Podczas kursu będę pokazywała właśnie, jak robić karuzelę, będę pokazywała, będę dawała Wam konkretne wzory, będę udostępniała kolekcje, będę mówiła o szablonach, będę mówiła, co się niesie, będę mówiła coś, co działa w danej niszy, będę mówiła o tym, jeżeli pojawisz się na szkoleniu na żywo, więc żeby zadać swoje pytanie o swoją własną niszę, więc bardzo, bardzo, bardzo mocno zachęcam. Oprócz tego przypominam, że jednym z bonusów jest wersja Lifetime. Co to oznacza? Że teraz masz, możesz wziąć udział w tym szkoleniu, e, zaczynasz wdrażać potem kurs na platformie, który będzie się odblokowywał moduł po module po kolei, a na jesieni, kiedy będzie kolejna edycja, ty znowu sobie wskakujesz i nie musisz płacić ani złotówki, zero, dlatego że już masz dostęp do wszystkich edycji na żywo. Oprócz tego pamiętajcie, że dostajecie aż sześć miesięcy dostępu do platformy Hakerki Pro. Tam jest cała, tam cała masa szkoleń i instrukcji już załadowana, ale oprócz tego dostajecie wstęp na kolejne sześć live'ów, na których będę mówiła, jak układać plan treści na dany miesiąc. Więc to też jest bardzo ważne, żeby e, żeby korzystać, żeby jeżeli dołączasz do kursu, żeby naprawdę z niego skorzystać, żeby zacząć go używać. Dlatego, że ja jestem osobą, która bardzo, bardzo ceni swój czas i ja cały czas pokazuję, jak e, ważne jest to, żeby każda rzecz, którą robimy, w jakiś sposób nam ten czas w przyszłości odzyskiwała. Czyli nie robimy czegoś jeden raz, a potem znowu apiać od nowa, tak? Bo każda z która z nas jest dorosła, pewnie w którymś momencie zdała sobie sprawę, że do końca życia trzeba wymyślać, co trzeba zrobić na obiad. Przecież to jest męczące. W którymś momencie mamy ochotę aż sobie rwać włosy z głowy. Nie, nie wiem, co dzisiaj jest na obiad, ty coś wymyśl, ty coś wymyśl, bo ja nie wiem, nie mam pomysłów, nie chcę nawet myśleć o tym, co ma być na obiad. I to się wydaje takie proste, to jest tylko posiłek, który chcesz zjeść. Jak możesz być zmęczona podejmowaniem takiej prostej decyzji? No ale właśnie, to jest to zmęczenie materiału, że ty już to robiłaś latami, dekadami na przykład. Wymyślałaś te obiady, już masz dość, już masz po prostu dość i wtedy zazwyczaj się sięga po jakąś opcję, która jest łatwa, do której nie ma tak jakby tarcia. I tego właśnie uczę w tym kursie, żeby podejść do tworzenia treści, do układania strategii w taki sposób, żeby nie było tego tarcia, żeby nie było tych barier, przeszkód. O nie, muszę dzisiaj umyć, usiąść i wymyśleć trzydzieści postów na następny miesiąc. Jeny, jakie to trudne, nie mam żadnego pojęcia, odłożę to na jutro. I to jest taki proces myślenia, który, który nas gubi. Albo okej, to dzisiaj wrzucę tylko jedną rolkę i potem jutro wrzucę tylko jakiś post. Trzy dni później, o, trzeba by było coś wrzucić i jest takie bez ładu i bez składu, no nie? Tutaj mam komentarz, ja uwielbiam Hakerki Pro. <laughs> To cieszę się bardzo. E, Sylwia pisze, nie jeden nauczyciel z wieloletnim stażem mógłby się sporo nauczyć, jak pracować z uczniem nawet w świecie offline. O, to prawda. <laughs> Natalia pisze, infografika będzie fajna też do pokazania składu jakiegoś produktu. O, jak najbardziej. O, zdecydowanie jak najbardziej. Czyli można zrobić na przykład nasz produkt w pośrodku i do tego strzałku, strzałki i pokazać, co się w nim, e, co się w nim e, no, dzieje. Tutaj mam kolejny komentarz. Zgadzam się, etap jest świetnie pokazany w planerze. Cieszę się. <laughs> Od takiej słodyczy zęby półkami wychodzą z nadmiaru słodyczy. E, tutaj czegoś nie zrozumiałam. <laughs> Zostawiam. E, dobra. E, więc lecimy z tym e, ergo i puentą. Dzisiaj zrób swoje infografiki i jednocześnie pamiętaj o tym, że robisz szablony na przyszłe miesiące. Czyli to, co dzisiaj robisz, daj sobie, nie wiem, czterdzieści minut, żeby stworzyć te cztery infografiki. Nie bój się, że ci zajmuje aż czterdzieści minut, bo pamiętaj, że to są wszystkie, to są cztery następne tygodnie, czwartki są zaprojektowane. Już wiesz, co będziesz wrzucała w czwartki, to będą infografiki. Jednocześnie, ponieważ sobie zrobisz te infografiki, wykorzystaj też mój tip o tym, jak nagrać rolki mówione. Bardzo często nie wiecie, o czym mówić na tych rolkach, żeby to było interesujące. Szczególnie jak na przykład nie chcecie robić takich, takich typowych lifestyle'owych rolek, że hej, zrób ze mną makijaż, albo hej, ubierz się ze mną, no bo nie jesteś influencerką i prawdopodobnie w Twoim kontekście biznesowym to w ogóle nie, nie ma sensu, żebyś Ty pokazywała, jak robisz makijaż i coś tam mówiła. Ale jeżeli Na ekranie pokażesz swój wykres, tak na przykład ten kołowy, albo swój timeline i tak dalej. Zrobisz to jako nakładkę w postedycji i po prostu omówisz każdy z etapów. To jest fajna rolka biznesowa mówiona, zajmie Ci to dosłownie minutę, bo już masz przygotowany materiał. Ty musisz tylko przeczytać to, co jest na Twojej infografice i dodać jakiś na przykład tu wniosek, na przykład tutaj uważaj na to, albo tutaj nie popełnij takiego błędu. I hej, Twoja fajna, merytoryczna, głęboka rolka ma jeszcze dodatkowy element, którym jest haczyk wizualny, bo my sobie zobaczymy na ekranie, że Mm, tutaj coś się dzieje dodatkowego, jest jakiś wykres. Eee, chodzi o słodzenie przez inne kobiety w Instagramie. A dobra, już wiem, o co chodzi. <laughs> Już załapałam. Ten komentarz był troszeczkę wcześniej, dlatego nie mogłam zrozumieć. Słodzenie jest jak najbardziej zrozumiałe. Więc wracając do tematu, nie tylko Ty zrobisz sobie te cztery posty na dzisiaj, na, na ten miesiąc. Ty robisz tak naprawdę cztery szablony na następne. Wiadomo, że będziesz mogła potem sobie pozmieniać, jak będziesz miała jakąś wenę czy cokolwiek, ale jeżeli nie będziesz miała weny, jeżeli będziesz miała, mam dzisiaj dziesięć minut, no to tylko trzaskasz sobie cztery infografiki na następny miesiąc i hej, odhaczone, tak? Bo Ty już masz szablony, już masz wszystko podpisane, jest logo umieszczone, wszystko, wszystkie nagłówki są w, w, twoimi czcionkami, jest w kolorach Twojej marki, wszystko jest zrobione. Więc to już jest zrobione. Ale oprócz tego masz też plan na cztery rolki mówione. Jutro będzie właśnie, to jest nasz temat, brand storytelling, jak nagrywać rolki mówione i to jest taka moja wskazówka minimum. Jeżeli nie wiesz, o czym mówić, nie masz jakiegoś tematu, to mów o tym, co jest na tej infografice. I to jest fantastyczna rolka mówiona, bo jest konkretna, jest do celu, ma schemat, bo Ty omawiasz etap pierwszy, etap drugi, krok pierwszy, krok drugi, krok trzeci, błąd pierwszy, błąd drugi, błąd trzeci, narzędzie pierwsze, narzędzie drugie, narzędzie trzecie, narzędzie czwarte, narzędzie piąte, siedem sposobów na to, żeby coś tam, sposób pierwszy to to, sposób drugi to to, sposób ten. Twoje rolki są konkretne. A im bardziej konkretnie i precyzyjnie się wypowiadasz, tym bardziej widzimy w Tobie eksperta, któremu można zaufać i któremu, z którym będziemy chcieli współpracować. Więc dziękuję bardzo za uwagę dzisiaj. Twoje zadanie to jest stworzenie czterech infografik. Zajrzyj sobie do Canvy, zrób to najprościej, jak potrzebujesz. Daj mi znać, oznacz mnie na przykład Hakerki Sukcesu, jeżeli jedną z nich opublikujesz, w ogóle jakikolwiek post z tych, które zaplanowaliśmy, już opublikujesz. I jeżeli chcesz dołączyć do kursu siedem dni Insta Reset, siedem zupełnie nowych modułów, gdzie zdradzam po kolei, jak wykorzystać każdy z formatów na Instagramie, wycisnąć go jak cytrynkę, to żeby zrobić pyszną lemoniadę na lato i na idealną na te upały, to wyślij mi wiadomość na Instagramie i Ci podam kod zniżkowy. Bardzo mocno to podkreślam, żeby nikt nie kupił bez tego kodu zniżkowego, bo umieszczam go w mailach, umieszczam go w opisach i tak dalej, ale to może prze-, można przegapić, więc przestałam umieszczać link i tylko mówię, napisz do mnie, żebym mogła Ci najpierw podać kod zniżkowy, a potem linka, żebyś mogła na pewno skorzystać z tej promocji. Promocja trwa do niedzieli, do szóstego lipca, więc serdecznie zapraszam do skorzystania. I pamiętaj, że jeżeli dołączysz teraz tej promocji, masz już dostęp do wszystkich, wszystkich edycji następnych tego kursu, tego konkretnie kursu, bo Hakerki Pro masz na sześć miesięcy, ale yy, Ten kurs, wszystkie jego następne edycje, jakie będę prowadziła, wszystkie aktualizacje, jeżeli będą jakieś się pojawiały, to będziesz miała do nich dostęp. Więc myślę, że to jest po prostu bonus nie do przeskoczenia. Na razie bardzo dziękuję za obecność. Trzymajcie się i dajcie znać, jeżeli zadanie będzie wykonane. Bardzo chętnie zobaczę, jakie infografiki wymyśliłyście.